Cześć! Dzisiaj w ramach szybkiej pomocy pokażę Ci 4 sposoby na robienie lustrzanych odbić w SketchUp. Mam tu model takich schodów, które skręcają w prawo. Chcielibyśmy, aby jednak skręcały one w lewo. Nie można tego zrobić za pomocą narzędzia Move i obracania, bo w tym momencie obraca nam także się podstawa tych schodów. Tu musimy zastosować lustrzane odbicie. Oto pierwszy ze sposobów. Flip Along, czyli odbij wzdłuż jednej z osi. Klikam prawym klawiszem myszy na nasz obiekt i w menu podręcznym znajduję Flip Along. W polskiej wersji językowej nazywa się to przerzuć wzdłuż. Następnie musimy wybrać, wzdłuż której osi musimy przerzucić nasz obiekt. Wybrałem oś czerwoną i cyk, zrobione. I w ten sposób nasze schody skręcają już w lewą stronę. To była pierwsza metoda. Przywrócę sobie stan początkowy i teraz zobacz metodę numer 2, którą chyba stosuję najczęściej. Wykorzystam do tego nieoczywiste narzędzie SKALA. Po zaznaczeniu i uruchomieniu tego narzędzia łapię za środkowy uchwyt z prawej strony naszego modelu i przeciągam na przeciwną stronę. I moje schody są w tej samej skali, ale odbite lustrzanie. Bardzo wygodna metoda i taka nieoczywista. Zobacz metodę numer 3. Tym razem wykorzystam specjalne wtyczki w programie SketchUp. Mam dwie do wyboru. Pierwsza wtyczka Mirror Object od Curica, taka z różowymi trójkątami. Wystarczy w nią kliknąć. Kiedy obiekt jest zaznaczony, to za pomocą kursorów na klawiaturze mogę odbijać lustrzanie nasz obiekt w dowolnym z trzech kierunków. Nawet do góry nogami. My chcemy, aby nasze schody były odbite w prawo i tak to będzie wyglądało. Wszystkie operacje wykonywałem za pomocą kursorów strzałek. I czwarta metoda, również wtyczka specjalna do programu SketchUp. Nazywa się ona po prostu Mirror i lubię jej używać, gdy tworzę drugi taki sam obiekt, tylko w lustrzanym odbiciu. Zaznaczam obiekt, włączam wtyczkę i rysuję dwie linie, które wyznaczają mi płaszczyznę odbicia. Na koniec mogę wybrać, czy chcę usunąć oryginalny obiekt, czy go zostawić. W tym przypadku tak, chcę usunąć i zostają moje schody w wersji z odbiciem lustrzanym. Lustrzane odbicia bardzo często stosuje się w projektach SketchUp i warto mieć opanowane jedną lub kilka z pokazanych metod. Jeżeli podobało się, daj łapkę w górę i zapraszam na następny film. Miłego SketchUpowania!